Na inny serwer zostałem bana, więc nie pisz więcej Stary, dobrze wie, że to nie mój x-ray, ty i ja to wiemy, nie musisz mnie banować Ej, i, i, stary, e, chłopie, proszę, bądź człowiekiem, proszę Gdy wkraczam na serwer, wszystko odkrywa się Węgiel Redstone i no i diamenty Też już biorę w ręce kilo, W ciebie przedzieram się, nic mi nie umknie o nie Czekaj jak sobie sen Jeden, dwa i trzy diamenty Jeszcze jeden dla zachęty, Ale będziesz panu mi, nie mnie nie panuj Znowu mam banal, no ja nie mogę Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i dag cię indziej na inny serwer dostałem bana Więc nie pisz więcej, znowu mam bana No ja nie mogę Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i walcie wszyscy się, My głupiście bo idę na lepszego serwa Na innym serwerze gram, tym razem się wam nie dam, ja swe ambicje mam, ich które ja odpalam, zaraz wezmę się w garść No dusza pokażę wam co dla mnie inni ludzie, skoro go moda mam Ty i twoje ostrze nic mi nie podskoczył nie, bo się na obu. No nie gadaj, że wam znowu. No.